Siemka. W tym filmie pokażę wam, jak zrobić dowcip koledze lub koleżance na kompie. Ludzie, ja wiem, że to będzie stare, ale co mnie to obchodzi i tak chcę to pokazać. A więc najpierw wchodzimy w, na Google. Sorry za mlaskanie, ale żuję gubę. Wchodzimy na grafika. Wpisujemy. Ja mam dziś podłączoną klawiaturę, więc wiecie. Nie, wpisujemy... Nie wpisujemy o podłączonej klawiaturze, tylko wam po prostu mówię. Blue screen. No lub blue screen of death. I tu mamy milion obrazów. Wybieramy jakiś. Ja nie chcę, bo już mam. Klikamy na niego prawym przyciskiem myszy i wybieramy zapisz grafikę jako. Potem wchodzimy do lokalizacji, w której się to zapisało. Wybieramy. Ja tu mam dwa z przed reinstalacji. Klikamy prawym, wybieramy ustaw jako tło pulpitu i tło nam się zmieniło. Wychodzimy. Jeśli mamy Rocket Dock, to koniecznie go zamykamy, ale o tym za chwilę. Um, teraz wchodzimy w notatnik. Szybko się włącza, tak muszę wam powiedzieć. X równa, wpisujemy x równa się. Sorry, że widzicie klawiaturę, ale mi tak lepiej pisać. M S G B O X spacja, nawias, cudzysłów i tutaj wpisujemy po tym cudzysłowiu treść naszego błędu, na przykład. Właśnie, mam do was pytanie. Ile razy w ciągu, ile razy odkąd dostaliście komputer wyświetlał wam się prawdziwy blue screen of death? Bo mi tylko raz. W starym systemie. Znaczy przed reinstalacją, że tak to powiem. No jak piszemy cudzysłów i wystąp, na przykład wystąpił krytyczny błąd, potem spacja, przecinek na przykład szesnaście plus jeden, na przykład, na przykład. Jeśli nie zadziała, nie miejcie do mnie pretensji. Potem cudzysłów i wpisujemy tytuł. Na przykład system.
System i cudzysłów. No i zamykamy nawias. Klikamy na plik, zapisz jako. Wybieramy lokalizację, gdzie ma się zapisać. Ja, na, ja w folderze sztuczne wirusy i błędy zapiszę i wpisujemy nazwę na przykład. Ale musi mieć rozszerzenie V B S, bo inaczej nie zadziała. Później zamykamy notatnik. Jeśli mamy RocketDocka, musimy go koniecznie wyłączyć. Klikamy na niego prawym i wybieramy zamknij. Zajmijmy się teraz paskiem. Klikamy na niego prawym przyciskiem myszy, odznaczamy opcję zablokuj pasek zadań i przesuwamy na tą stronę. Znów klikamy prawym i wybieramy zablokuj pasek zadań, a potem znów prawym wybieramy właściwości, zaznaczamy włącz autoukrywanie paska zadań, wybieramy zastosuj i OK. Później klikamy prawym przyciskiem myszy na pulpit, wybieramy widok, e, odznaczamy opcję pokaż ikony pulpitu. Ale to jeszcze nie koniec. Kurde, muszę znów to zrobić. Muszę znów zaznaczyć pokaż ikony pulpitu. Wybieramy lokalizację, gdzie... Kurde. Ro- lokalizację wybieramy, gdzie zapisaliśmy nasze błędy. Przenosimy je do autorana, czyli autostartu inaczej. Hmm. Gdzie to jest? Autostart. Klikamy na niego prawym przyciskiem myszy i wybieramy otwórz, a do autorana wklejamy nasze błędy. To jeszcze nie koniec, bo ja mam jeszcze jeden błąd, ale on przenieść do autostart. Zamykamy autostart, zamykamy lokalizację, no chyba że mieliście to na pulpicie. Klikamy prawym przyciskiem myszy na pulpit w wolne miejsce, wybieramy widok i odznaczamy opcję pokaż ikony pulpitu. Możemy jeszcze zmienić kursor na taki, taki mały, taki, takiego samego koloru jak tapeta. No i teraz jak ktoś zrestartuje komputer, na ekranie może się, na ekranie pojawi się blue, ta tapeta blue screena oraz nasze sztuczne błędy. Mm, zademonstruję wam to. Zrestartuję kompa. Bo ja nagrywam komórką jak coś. Wybieram uruchom ponownie.
Wylogowywuje mnie. Trwa zamykanie. Nie ma żadnych aktualizacji, a więc powinno pójść jak spłatka. Mm. Jeśli się nie uda w piętnaście minut, nagram jeszcze jeden film. No, system mi się wyłączył i się ponownie uruchamia. Toshiba In Touch with Tomorrow. Trwa uruchamianie systemu Windows. Nie wiem, po co wam czytam te komunikaty. No i się komputer jebnął. Sorry, musimy chwileczkę poczekać. A tak czasem ma. To może w tym czasie opowiem wam o moich kolejnych seriach. Pierwszą z nich będzie... Um, znaczy nie, jakie odcinki jeszcze nagram? No, dziś jeszcze nagram, jak zrobić sztuczny błąd w notatniku. A, i zapraszam do odwiedzenia mojego bloga o Minecrafcie. Jest to h t t p dwukropek slash slash w w w kropka wszystko myślnik o myślnik minecrafcie kropka blogspot kropka com. Link będzie w opisie do tego filmiku. Dobra, odczekaliśmy już trochę, włączmy ponownie system Windows. In Touch with Tomorrow Toshiba i Intel na wstępie. Ręka mi boli, kurde. Módlmy się, aby się nie wyłączył, bo mi się nie chce nagrywać drugiego filmu związanego z tym. A chcę wam to, kurde, pokazać. Szybciej, bo ja nie mam tutaj czasu, kurde. Nie po to wymieniałam, znaczy, nie po to był wymieniany dysk, abyś się teraz... O, widzicie? Ludzie, przepraszam was, będziecie musieli teraz oglądać czarny ekran, bo ja nie chcę, abyście się do mnie włamali na konto.
Już. Kurde. Strzałka się pojawi, ale dla początkujących może być to szok. Jeszcze tylko chwil, kilka chwil. Poczekajcie, zaraz się wszystko wyświetli. O, widzicie? Widzicie? Przeczytam wam. Ten, to co teraz stworzyłam, czyli system, wystąpił krytyczny błąd. Okej, okej. Okej. Okej, kurwa. Dziękować. No i tutaj zrobiłam też. Czekajcie. Dobra, tutaj jeszcze zrobiłam pomoc, aby zainstalować system, włóż płytę z instalatorem do napędu płyt i zrestartuj komputer, ok. Tutaj alert systemu Windows, opcja Blue Screen Exe została aktywowana na Twoje życzenie, ok. Alert systemu Windows, aby wyłączyć opcję Blue Screen Exe, wymagana jest reinstalacja systemu. No. To teraz pokażę Wam, jak przywrócić system do normalności. Najpierw klikamy prawym przyciskiem myszy na pasek zadań. Odznaczamy opcję zablokuj pasek zadań i przesuwamy go na dół lub na górę, jak Wam wygodnie. Później klikamy prawym przyciskiem myszy na niego i wybieramy zablokuj pasek zadań. Potem znów klikamy prawym przyciskiem myszy i wybieramy właściwości. Odznaczamy opcję włącz autoukrywanie paska zadań, wybieramy zastosuj i OK. Później klikamy prawym przyciskiem myszy na pulpit i wybieramy widok i zaznaczamy opcję pokaż ikony pulpitu. Jeśli mamy Rocket Docka, klikamy na ikonę Rocket Dock i czekamy, aż się uruchomi. Później klikamy prawym przyciskiem myszy na pulpit, wybieramy personalizuj i wybieramy naszą tapetę. W moim przypadku będzie to standardowa tapeta systemu Windows. Zamykamy okno. Jeśli macie uruchomione gadżety, klikamy prawym przyciskiem myszy na pulpit, no i tutaj będzie opcja gadżety. Wybieracie, wybieramy ją i wybieramy gadżety, jakie chcemy dodać. Ja tę opcję wyłączyłam, bo ona według książki Komputer Ekspert, Komputer Świat bardzo zżera pamięć, a pamięć jest mi dość potrzebna. No, mam nadzieję, że... Czekajcie. Hmm, komputer się powoli wyłącza. Dobra, nieważne. Ale tak w sumie to dziękuję Wam za wytrwanie do końca, że tak powiem, tego poradnika.
I były też emocje, bo też restartowałam komputer, bo nagrywałam komórką, to mogłam go zrestartować. Na szczęście zdążyłam wszystko zrobić w jednym filmie. Kursor wariuje, nie zwracajcie na niego uwagi. W następnym filmie właściwie pokażę wam, mm, jak stworzyć nową listę odtwarzania w Windows Media Player i jak dodać do niej e, muzykę. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do kolejnego poradnika. Na razie!